Śmierć rodziców. Ile miałaś lat? 16. Cierpiałaś? Jak nigdy dotąd. Jak zareagowałaś? Zamknęłaś się w sobie? Porzuciłaś szkołę i przyjaciół, by pogrążyć się w smutku? Nie mogłam. Bo musiałam się troszczyć o młodszą siostrę. Ile miała lat? 13. Była dziecinna, uzależniona od matki. Musiałam ją pocieszać i wspierać. W wieku 16 lat przejęła się rolę jej matki. Tak, poświęciłam się. Jak zmarła twoja siostra? Proszę cię, nie ukrywaj niczego. Musisz się otworzyć. Zrzuć ciężar, który cię dławi. Powiedz, co czułaś, co myślałaś. Tylko tak mogę ci pomóc. Jak umarła twoja siostra? Była chora? A może umarła przez ciebie? Podoba ci się? Fajnie, bo to dla ciebie. Dla kogo ta butla? Gdzie jest Joselin? Masz. Ximena? Gdzie Kenia? Tu jesteś. Za dużo wydajesz. Dobrze mi się wiedzie. Ale przesadzasz. i zawsze dzieliła się z innymi. Nie martwcie się. Zarobiłam trochę pieniędzy w teatrze. A z kim miałabym się dzielić? Jak nie z środkami? Są moją rodziną. Prawda? Tak. Ładna z nas rodzina, co? Wróćmy do zabawek. Danielo? Nie umarła z mojej winy. Może w wypadku, o który się obwiniasz? Też nie. Powiedz, jak zmarła? Popełniła samobójstwo. Dlaczego? Dosyć. Dobrze. Wystarczy na dziś. Spróbuj zasnąć. Ahora que te tranquila, trata de descansar i duerme un poco. Sí. Y tú? Yo. przy tobie. Śpij. Así que Nie mogę zostawić jej samej. A Omar odwiedza maliciu i mojego syna, ilekroć ma ochotę. Jakże chciałbym do nich pobiec. Nauczyciel prosił, żebyśmy przeprowadzili wywiad z osobami pracującymi. Gdzie byłaś, babciu? U lekarza. Wciąż jesteś chora? Tak. Mam wysokie ciśnienie. Doktor przepisał mi lekarstwa, ale wiem, że choruję, bo muszę się stąd wynieść i przestać Cię widywać. Będę Cię odwiedzać. To nie to samo. Tutaj widuję Cię codziennie. Będę tęsknić. Będę się czuła samotna. Patricio, kochanie. Wiem, skąd przychodzisz. Mam nadzieję, że potraktowała cię lepiej niż mnie. Uśmiechasz się? Czyżby Mariciu i. nie było jej w domu? Więc co się stało? Mamy wnuka. Mamy wnuka. Wnuka? Zdajesz sobie sprawę? Słodkiego, pięknego dziedziusia. Mariciu i ma dziecko. To nasz wnuk. Oto królowa tego domu. Jakaś ty piękna. Tato? To ja jestem twoją królową. Dlaczego królowa jeszcze nie śpi? Jutro idzie do szkoły. Co się stało? Nie zasnę, jeśli mnie nie pocałujesz. Jesteś moją ulubienicą. Zaraz po Misiu. Kocham cię, tato. Ja też cię kocham, z całej duszy. Skoro jesteś taki dobry, to dlaczego wyganiasz babcię Onelię? Ją też kocham, chociaż zrzędzi. A teraz choruje. Prawda, miała iść do lekarza. Była? Tak. Ma wysokie ciśnienie, bo jest jej smutno, że ma się wyprowadzić i nie będzie mnie widywać. Powiedz jej, żeby została. Nie chcę, by odchodziła. Nie będę źle o niej mówić, ale jesteś dość duża, żeby wiedzieć, iż ma podły charakter i ciągle coś knuje. Lubi skłócać mieszkańców tego domu. To nieprzyjemne i nieładne. A jeśli będzie grzeczna? Czy nie za późno na taką rozmowę? Śpij. Porozmawiamy jutro. Poproszę Boga, żebyśmy żyli razem szczęśliwi jak w bajkach. Już wkrótce będziemy szczęśliwi. Kocham cię. Ja ciebie też. Dobranoc. Niech ci się prześnią wszystkie aniołki na świecie. A jeśli tak się stanie, dasz mi buziaka i babci Marianie też. Postawię sprawy jasno. Kobiety lubią rządzić, a tutaj rządzę ja. Możemy się porozumieć i znaleźć dobre rozwiązanie. Jakie? Żadne z nas nie musi rządzić. Bądźmy kumplami. Przyjaciółmi. W tekście jest przyjaciółmi. Przepraszam. Bądźmy przyjaciółmi. To zły pomysł. Przyjaciele muszą patrzeć sobie w oczy. Ty zaś spuszczasz wzrok, kiedy na ciebie patrzę. Poza tym jesteś kobietą. To źle? Ojciec mówił, że tak. Nie czujesz się samotny? Bardzo dobrze. Podejdźcie. Trzeba co nieco poprawić. Alejandro mów z większym przekonaniem. Powtórzymy ostatnie dwie strony. Wybacz, ale muszę wpaść do domu. O tej porze? Tylko na chwilę. Czuję, że coś się dzieje? Daruj sobie. Dziś przedstawienie. Nie zdążesz wrócić. Tylko na chwilę. Upewnij się, że dziecku nic nie jest i wrócę. Zadzwoń. Chcę zajrzeć do małego. Długo go nie widziałam. Rano byłam w sierocińcu, a potem przyszłam na próbę. Mam zobaczyć syna dopiero po przedstawieniu? Nie rozumiesz? Zaczekasz do końca przedstawienia. Nie bądź taki. Musisz się ucharakteryzować, przebrać. A są korki. Nie będę ryzykować dla Twojego kaprysu. Bądź odpowiedzialna, inaczej niczego nie osiągniesz. A więc? Powtórzymy ostatnią scenę, a potem pójdziesz przygotować się do występu. Nie rób takiej miny. No już. Na miejsce. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Złe wieści rozchodzą się szybko, a dobre powoli.